Misifu, chcesz odwiedzić pana Monina?
Dobrze, to brzmi jak świetny pomysł. Chcesz się tam ścigać?
Dobrze. Misifu, na razie wygrywasz.
Wow,
co, co za dom! Wow! Powinniśmy wejść? Panie, Panie Monin! Panie, Panie Monin! Kto to może być? Witajcie, przyjaciele! Jak wam się podoba mój nowy dom? Otworzę wam drzwi. Ups, który to przycisk? Chyba ten niebieski.
Wow!
O,
jest tak zimno!
O, bardzo przepraszam, przyjaciele. Nie martwcie się, wysuszę was.
A? A?
O nie, o nie!
Tati, myślę, że lepszym pomysłem byłoby pójść teraz do domu i jak znajdzie właściwy przycisk, da nam znać.
Nie, nie idźcie! Tym razem naprawdę go mam. Co? Teraz lampa? Huh?
Ale tu gorąco. Zaraz się roztopimy.
Oj, bardzo przepraszam, przepraszam. Znajdę rozwiązanie. Co to za błyskawica?
O? Dlaczego to zawsze przytrafia się mnie?
A, błyskawica! Nadchodzi po mnie! A, nie chcę być ślimakiem! O, nie! O nie, biedna Tati! Puszczę cię przez komin. A!
Bardzo się boję!
Wiem, ja też bardzo się boję.
A? A? A?
Ajajaj! Co ja zrobiłem? Znowu nacisnąłem zły przycisk. Muszę uratować moich przyjaciół.
Uff.
To było straszne! Uff!
O, spójrz, Tati, drzwi są w końcu otwarte.
W końcu udało się bezpiecznie.
Tak, tak, ale ja wciąż jestem ślimakiem.
Nie martw się, Misifu, pomogę ci z moją magią. O? Gdzie zostawiłam moją różdżkę? Jestem pewien, że ją znajdziemy. Poszukamy jej przez teleskop. Pewnie gdzieś utknęła na drzewie. Patrzcie, jak mówiłem, utknęła. Odzyskam ją dla ciebie. Dziękuję. Tres, tris, tras. Na Misifu z powrotem słodkiego kotka nadszedł czas.
W końcu znowu mam wszystkie swoje cztery łapki.
Przyjaciele, mogę wam zaoferować słodkie naleśniki. Wiecie, mój dom umie gotować.
Ha?
Nie, nie, panie Monin, nie musi pan tego robić. Spokojnie, przyjaciele, to będzie świetna zabawa.
Wow, ta kuchnia jest taka nowoczesna.
Gotowi?
Oj, oj, oj. U.
Huh?
<coughs>
Huh? Gotowe.
Wyglądają pysznie.
Mmm, są naprawdę przepyszne. Hmm.
Niam, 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 niam.
Mm.
Niam, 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 niam.
To są najlepsze naleśniki w moim życiu. A teraz pora na posprzątanie kuchni. Tres, tris, tras. Na czystą kuchnię nadszedł czas. Misifu, przykro mi, ale musimy iść do domu. Mam pomysł. O, o! Sprawdźmy, czy pamiętam, który to guzik. To wielki papierowy samolot. Tak, zabierze was do domu. Polecicie nim.
Do zobaczenia, panie Monin.
Do zobaczenia, panie Monin. Do zobaczenia, przyjaciele.
<laughs> W końcu jesteśmy w domu.
Tak, tak, kochany domku, wróciliśmy. <laughs> Cześć, przyjaciele. Pójdę zanieść panu Moninowi marchewki.
Dobrze, Tati. O, O-o!
Magia! Magia!
Lili, nawet o tym nie myśl. Magia to nie zabawa.
Jupi, jupi! Magia!
Nie dotykaj różdżki.
Moja, moja!
O! O-o! Ups! Lili, złamała się!
I co teraz zrobimy, Misifu?
Nie martw się, możemy ją naprawić.
Dobrze.
Chodź, Lili. Lili, co możemy zrobić, żeby ją naprawić?
Wiem, wiem! Użyjmy papieru toaletowego.
Dobry pomysł, Lili.
Chodźmy po papier. Tu jest.
Świetnie, Lili. Naprawmy ją.
Będzie świetnie.
Zaczynajmy.
<laughs> To takie zabawne, Misifu.
Lili, to nie zadziałało. Spróbujmy czegoś innego.
Wiem, wiem. Spróbujmy to związać sznurkiem.
Świetnie, Lili. Pójdę poszukać.
Wspaniale, Misifu. Teraz jestem pewna, że to naprawimy.
Zabierzmy się za naprawę. Zobaczysz, będzie super.
<laughs> Spójrz na moje ręce, Misifu. <laughs>
To też nie zadziałało.
Więc jak to naprawimy?
Wiem, wiem. Użyjemy do tego plasteliny.
Co za wspaniały pomysł, Misifu. Pójdę jej poszukać, Misifu.
Świetnie, Lili. Będzie super.
Mam nadzieję, że tym razem zadziała.
Na pewno. Naprawmy to.
<laughs> Chyba nie zadziałało, Misifu.
O-o.
Cześć, przyjaciele! Wróciłam! Co się stało? <gasps> Znowu bawiliście się moją różdżką? Ej, złamaliście ją!
Bardzo przepraszamy, Tati.
Bardzo przepraszamy, Tati. Chcieliśmy ją naprawić, ale nam się nie udało. Spokojnie, spróbuję ją naprawić.
Tres, tris, tras! Niech moja różdżka będzie naprawiona. O, chyba nie zadziałało. I co teraz, Tatti? Pójdę odwiedzić pana Monina. Jestem pewna, że ma jakiś wynalazek, który naprawi moją różdżkę. Wróćcie na kolejny ekscytujący odcinek. Dowiecie się, jak udało mi się naprawić moją zepsutą różdżkę. Do widzenia! Tatti, zapomniałaś czegoś? Nie, panie Monin, potrzebuję twojej pomocy. Wejdź, Tatti, wejdź! W czym mogę ci pomóc, Tatti? Lili i Misifu bawiły się moją magiczną różdżką. Złamały ją, a ja chciałabym wiedzieć, czy możesz ją naprawić. Nie mogę jej naprawić, bo magiczne różdżki można naprawić tylko eliksirem smoczego śmiechu. I gdzie mogę to znaleźć? Wiem, kto może ci pomóc. Kto taki? Mój przyjaciel Willy, który mieszka po drugiej stronie rzeki. Weź ten nowy wynalazek, który zrobiłem. Co to jest? To nowy wynalazek na wypadek, gdybyś musiała kogoś zrozumieć. Bardzo dziękuję, panie Monin. Cześć, jestem Tatti.
Cześć, Tatti. Co przyniosłaś?
Moja magiczna różdżka się zepsuła i przyszłam ją naprawić.
Hmm, tak, widzę, jest zepsuta. Będziemy potrzebowali eliksiru smoczego śmiechu.
Dobrze, więc ją naprawisz?
Nie mogę jej naprawić, bo nie mam już smoczego śmiechu. Musisz udać się na farmę ogra, aby zdobyć czekoladowe jajko, ponieważ jest to jedyny sposób, aby uzyskać smoczy śmiech.
Dziękuję, Willy. Pójdę do ogra.
Dzień dobry, ogrze. Przyszłam po czekoladowe jajko. Bardzo mi przykro, Tatti. Moje kury są zdenerwowane i od kilku dni nie znoszą czekoladowych jajek. Może możesz im pomóc? Mogłabyś, Tatti? Dobrze, spróbuję. Sprawdźmy to. Spójrz, Tatti, jakie są zdenerwowane. To prawda. Co się z wami dzieje, kurki? Niczego nie zrozumiałem. A ty? Ja też nie, ale mam wynalazek, który pomoże mi je zrozumieć. Dzięki niemu zrozumiem wszystko. Kurki, co się z wami dzieje? Jesteśmy bardzo zdenerwowane, ponieważ jest tu bardzo duży pająk. Uuu, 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 uuu. O, jaki śliczny! Zabiorę go do mojego domu, więcej nie będzie was straszył. Dziękujemy, Tatti! Bardzo dziękuję, Tatti. Świetnie! A teraz pójdę znaleźć smoczy śmiech. Tatti, gdzie byłaś? Czekałam na ciebie. Poszłam po czekoladowe jajko dla ciebie. Mały smoczek będzie zachwycony. Spójrz, co ci przyniosłam. Nareszcie mogę naprawić swoją różdżkę. Misifu, Misifu, obudź się, czas na szkołę magii.
Nie, Tatti, jestem zmęczony.
Chodź, Misifu, dziś będziemy się uczyć wspaniałych rzeczy.
Hmm, okej.
Chodź, ubierzmy się i zjedzmy śniadanie. Hmm, pośpiesz się, Misifu, albo spóźnimy się do szkoły.
Cześć, Tina, co u ciebie?
Cześć, Tatti. Dobrze. Wiesz, co będziemy dziś robić?
Tak, będę pokazywać nowy eliksir.
Chodźmy, Tatti.
Przyszłyśmy pierwsze. Dzień dobry, czarodziejki i czarodzieje. Czy wszyscy są gotowi na lekcję? Zacznijmy od przedstawiania waszych zwierzaczków. To jest mój kot, Misifu.
Cześć!
To jest moja wiewiórka, Winky.
To moja papuszka, papuga. A to mój króliczek, królik.
A to mój chomiczek, nazywa się Terry.
To jest mój jeż, Spajki. Dobra robota. Dziś nauczę was, jak zrobić nowy eliksir. I ważne jest, aby zwierzaki wam pomogły.
Wow!
Wow! Po pierwsze, kociołki na stół. Będziemy potrzebowali następujących składników. Najpierw wrzucamy pajęczynę, ale bez pająka. Teraz magiczny pył matki chrzestnej. A na koniec wrzucamy jeden włosek z jakiegoś zwierzątka, ale tylko jeden, dobrze? W moim przypadku piórko. Teraz wszystko mieszamy, mieszamy bardzo dokładnie. Teraz musimy wypróbować. Mmm. Czy ktoś mnie widzi?
Wow, spójrzcie, pani nauczycielka zniknęła.
A teraz znowu stanę się widzialna. Hokus pokus, wracam do siebie. A teraz wasza kolej na zrobienie eliksiru. Najpierw pajęcza sieć.
Wow, to takie ciekawe. Ja też chcę zrobić eliksir.
Teraz pył wróżki chrzestnej.
Skończyłam.
Bardzo dobrze, Tina. A teraz wypróbuj.
A teraz pojaw się ponownie.
Hokus pokus, staję się widoczna. To było super!
Wow, Tina, poszło ci świetnie! Misifu, dasz mi proszę swój włos? I w końcu włos Misifu. Teraz musimy wymieszać i mieszać, i mieszać.
Hmm, naprawdę nie sądzę, że jeden wystarczy.
Jestem gotowa! Bardzo dobrze, Tatti, wypróbujmy go. Jestem niewidzialna! Jestem niewidzialna! Dobrze, Tatti, a teraz powróć do normalności. Hokus pokus, staję się widoczna.
Co się stało?
Tatti, ilu włosów użyłaś? Tylko jednego.
Ups!
Misifu, dorzuciłeś więcej włosów?
Tak, ponieważ myślałem, że jeden nie wystarczy.
Widzisz, co zrobiłeś? Teraz wyglądam jak kot. Nie martw się. Z pomocą różdżki włosy znikną, a Tatti wróci do normy. Całe szczęście!
A ja myślę, że lepiej wyglądałaś z kocimi wąsami, Tatti. <laughs>